Cześć, siemano, ja jestem Kamilo i witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj jesteśmy na Infected, a ze mną jest?
Alicja, czyli Aisha YouTube.
No, jej kanał, ona też nagrywa, więc jej kanał będziecie mieli w opisie.
I tak, zgadza się. I właśnie mi laguje tak strasznie, że nie wiem, czy będę mogła walczyć. Więc no, ale
A to tym się nie przejmuj. Przejmuj się tylko tym, żeby cię dobrze było słychać.
no, słychać.
<laughs>
No.
I to jest tak, to jest kolejna Ala, tylko że to jest akurat moja kuzynka, a nie znajoma, że tak powiem. Więc ona ma więcej subskrypcji ode mnie i to o jakieś 130, więc no.
No, jestem Alicja i no, jestem starsza od Kamila od rok i no, i się znam.
No.
No, i się znam.
No, wyznanie o tego, ile się ma lat. A ja mam... Czemu ja mam tak mało FPS-ów, ktoś mi powie? Jakim cudem ja mam... Czekaj. Nie F1. Ustawienia graficzne, a już wiem czemu.
O nie, o nie! Ktoś tu łazi koło mnie, nie.
Powinno być lepiej. Nie, dalej mam mało FPS-ów. Nie wiem czemu.
Ja też mam mało FPS-ów, Kamil.
Nawet nie masz jak tego sprawdzić.
Wiem, no ale to widać. Ile widać, widać i czuć to.
Czekaj. Ja mam teraz 40. Czy teraz 30, no bo... Czekaj, zmniejszę sobie może render distance, w sensie, że na 12 dam i na 145.
Czekaj, zobaczymy.
O, teraz mam nagle 104. Teraz już mam dobre FPS-y, dobra. Już mam 100.
Spoko.
Dobra. Już mam wyregulowane, po prostu na 8 render distance'ach mi ścina.
O, lepiej działa! Ja!
Je, nie musisz się drzeć do tego, bo cię słychać troszkę głośno.
Wiem, przepraszam, ale mi ścina.
Ale miałem... Ścięło mnie, o, dobra, odciąłem się już.
Ja też mnie ścięło wtedy, bo...
Patrz, ja... Co tam jest? Jakaś wiedźma. Jakaś wiedźma tam jest.
Okej, no, oj.
Tylko jakbym miał łuk, to bym to nie strzelał. Tu nie jest, o.
A jaki masz stopień?
Ja mam teraz sierżanta.
O nie, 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 goni mnie zombie.
Ja mam sierżanta.
Znaczy, plutonowy.
Ty! A, ten. Ja mam... O, to dobre. Akurat gramy z administratorem tego serwera, czyli Tudim. Nie wiem, czy go znajdziecie teraz, bo przed chwilą był jeszcze. Tudi.
O, dobra, idziemy dalej.
Ale już chyba wyszedł Tudi, więc... Tudiego już nie ma. Nie, jest dalej Tudi.
Dobra, idziemy dalej. No I zapraszam serdecznie na kanał Kamila i na mój kanał, tak sobie tam promowałem.
No, na mój kanał nie musisz zapraszać, bo ty chyba masz teraz nagrywanie włączone, czy nie?
Nie.
No to po co zapraszasz na mój kanał, jak to jest na moim kanale?
Ogólnie... Hej Ashera, a ja sobie tak patrzę właśnie na czat, nie, tam Minecrafty, nie? Jest hej Ashera i ty, nie? A ja się tak zastanawiam, Aisha YouTube?
No.
Czy ktoś mnie zna tam? No.
Nie, Ashera to jest moderatorka.
A.
Po prostu.
Ale tego serwera?
No. Nie, czekaj. Przecież tu nie był administratorem tego, to czemu on jest... On jest tym.
Bo wiesz, ja dawno nie grałam na Vertezie, więc
On ma jakąś funkcję tego w tym serwerze, ale nie pamiętam jaką, że tak powiem.
coś ci przerywa mikrofon. Tak przez chwilę.
Ja to nie wiem czemu.
Znaczy teraz się dobrze słychać, tylko po prostu przed chwilą takie jakby napięcie było.
No dobra. A u ciebie troszkę ktoś wali już mikrofon chyba, więc...
Wali mikrofon. Nie, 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 nie.
No prawdę mówię, bo cię troszkę tam jakby takie dmuchanie albo coś w tym stylu.
A, bo pewnie mój oddech. Oddech.
To możesz się troszkę odsunąć, jakby co. W ogóle jesteś ludziem czy zombie?
Zombie.
No ja jestem ludziem dalej. I się skitrałem.
A ja nie. Tudi, zabijacz ludzi. Ja nie znam nikogo na tym serwerze oprócz Kamila i jednej osoby, ale to jest poza serwerem.
Tyle osób już mnie widziało. Teraz widziałem, jak gościu się vlogowywał. Tyle osób mnie widzi, a nikt nie umie się do mnie dostać. A to jest tak łatwo wejść.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, no ale okej.
No, ja jestem na takim budynku, gdzie jest przed spawnem.
Ja przed spawn.
No, jestem teraz...
Tylko gdzie był spawn, kurde, no.
Serio? Ktoś mnie zepchnął?
Dobra, szukamy dalej. Bo u mnie jest taki, nie wiem, czy to jest Optifine, czy co, bo u mnie nie jest gra, co nie? I z boku jest taka mini mapka, można powiedzieć, nie? I tam właśnie, tam jest taka strzałeczka, która mnie tam kieruje i cię nie słychać.
Aha. A bo tu...
Kamil.
Co?
Ale
Klepie się! Dobra, zabili mnie.
O, zabija pan lawę. Właśnie nie wiem na tym.
Zabił mnie. A znowu mi FPS-y spadły. Przez to, że jest ten. Jak dam na 10, to mi się coś wyreguluje? Nie, czekaj.
Tak, dalej. Jest jeszcze jeden człowiek.
Dam na te 12.
Jest jeszcze jeden gdzieś człowiek. Gdzieś na górze piszą na czacie. Jezu, jak ja tego nienawidzę, bo jak...
Ale to niekoniecznie na tej arence, więc...
Co?
Jakiś gościu mnie zrzucił i teraz no po prostu mam problem, bo zginąłem, a tak to by...
Tak, bo po prostu stałem na kancie tego, bo myślałem, że nikt mnie nie zajdzie od tyłu.
Tak. Jezusiu, to jest takie ciężkie, bo jak się klika tą spację, nie? Ogólnie tak ciągle, to potem jak się nie skacze, to wtedy automatycznie Minecraft sam skacze. Znaczy moim skinem. Ja nic nie robię, a ten skin skacze, nie?
A to już nie moja wina.
O, nie no. Czy ja coś robię? Parkour! I kurde. Nie, jak mam mało serduszek.
O, kompas już jest. Dobra, idziemy za kompasem.
No, dobra.
Ten koleś już pewnie wyszedł, bo wie, że jest poszukiwany.
O, dobra. Dobra.
I to jest jakiś Kornel.
Jestem niedaleko tej...
Kornel. O, widzę Kornela już.
A nie, dobra. Gdzieś ta osoba ucieka.
Bo widziałem nick przed chwilą po prostu.
Okej, jestem tej osoby blisko. Dość blisko.
O, widzę już.
Kurde. A ja nie widzę tej osoby, no. Bo ona jest daleko. Gdzie ty jesteś? Osobo. Ej, Cornel 05.
Zabiłem.
Zaraza wygrywa. Jej, i mam...
Ja go zabiłem!
Gratuluję.
Dziękuję. Nawet muszę spójrz sobie na czat. Pan Lamer zabija Kornel 05.
Nie wiem, dobra, idziemy na lotnisko 1.
Jak coś, to ktoś może... No dobra, idziemy na lotnisko 1. Jak ktoś, co ja gram bez klasy.
Wiesz, ja znam kryjówkę. Wiesz, ja znam.
Ja wiem, czekaj, tylko daj mi skończyć. Jak coś, to ja gram teraz bez klasy, po prostu na tych mapach, jakby było, to bym sobie wybrał klasę, ale to są akurat mapy, gdzie nie potrzeba łuku zbytnio. Dobra, teraz możesz dokończyć.
Ty, a gdzie ty jesteś?
Gdzie masz swoją kampę? Bo ja tu znam dużo kamp. Jestem tutaj, patrz. Ej, ty, tu. Za tobą.
Gdzie? Czekaj. Za mną?
Ty!
Czekaj.
Jestem... Przebiegasz obok.
No bo mi... Przebiegam obok?
Stoi już przede mną równo.
Bo u mnie niektórych skinów nie widać, no.
No bo ty grasz na Bezyczu teraz?
No.
No bo na Bezyczu tak jest. Musisz odinstalować i zainstalować Bezyczu.
Serio? Dobra, to pójdziesz za mną, ok, jak mnie widzisz.
Tak, albo... No to po prostu trzeba było sobie włączyć innego launchera.
No a inne launchery mi ścinają. Dobra. Jesteś tutaj gdzieś, no to chodź. Zaraz ty.
Czekaj, jeszcze ci nie widzę, bo dopiero za chwilę się pojawiam.
Jak będziesz... Gdzieś ty tam poszedłeś.
Czemu ja mam tak mało FPS-ów? Czy to przez ten teksturpak?
Weź sobie wyłącz tego teksturpaka, bo teksturpak cię
Tego co? O, jestem za tobą.
Ty?
Za tobą jestem.
Dobra, to chodź za mną.
To nie? O nie, o nie, o nie, ktoś... No nie, jesteś zombie, a ja cię prowadzę, no ja! Co za... Kamil!
No po prostu dostałem zombie na początku.
Kamil!
O, jak pięknie.
O nie, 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 nie. O nie, nawet nie masz się iść za mną, rozumiesz?
Kliknij sobie F5 jak masz, albo R-kę.
Erkę?
No ja mam na RC ustawione.
Nie! Ja!
Nie wal w ten, albo nie dmuchaj w ten mikrofon, bo to naprawdę wkurza. Jak słychać, że takie budzio, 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 pu, pu, pu.
Wszystko dobrze, dobra?
Tak jak ja teraz zrobiłem w swój mikrofon.
<laughs> Dobra. To idziemy szukać ludziów do zabijania.
Ja już wiem, gdzie jest. Bo ja widzę kolesia.
A co? Bo ktoś pisze nie flodu. Co to znaczy? Jestem tak zacofana w tym Minecrafcie, że przesada.
No to nie moja wina, bo ty nagrywasz MSP, no to nie moja wina. Minecrafta nie pamiętam.
Ale często gram Minecrafta. To nie oznacza, że w ogóle nie gram w Minecrafta, jak nagrywam MSP.
Że... Gdzie ten koleś jest?
Teraz zmieniam content na vlogi. Będę nagrywała, już planuję jeden vlog.
Tam nikogo nie ma, koleś.
I to będzie... Mogę opowiedzieć swoje
Swoje co?
plany na vlog.
No to gadaj.
No, bo my z moją klasą, co nie? I z klasą z R, bo jestem z B, co nie? No.
No.
I moja koleżanka ładnie śpiewa i w ogóle się dostała do telewizji sobie. No. I moja koleżanka powie...
Do czego? Do czego? Do jakiego programu?
Kurde, tylko... Nie, coś tam na TVP Polonia będzie, coś takiego.
A, jakieś TVP Polonia to jakieś gówna same.
No nie wiem, ale ogólnie. No i ja na to jadę, co nie? No. I jedę razem z moją koleżanką, która będzie mi pomagała i ona ma selfie stick, co mi utrzyma mój telefon, co nie, no. I tak, i tam będą różne takie mini reportaże na temat jej, będziemy kibicować Tatianie, bo ona ma tak na imię. No i jeżeli ten...
Ukrainka! A teraz, czekaj, teraz no zwiesiło mnie!
Jezu, jak mi ścięło! Mnie też zwiesiło, ty!
O. Ej, ja teraz podpowiem każdym ludziom, którzy oglądają mój film teraz. Dlaczego mnie nie ścina, kiedy naciskam ten prawy przycisk myszy na mieczu? Po prostu mam jakiegoś buga.
A mi
Tak samo mogę biegać z naciągniętym łukiem, mam jakiegoś buga. Po prostu. W ogóle jakie to jest fajne. U mnie na tym będzie widać takie te, no. Na craftingu, że się takoś migawki się świecą jakieś takie jakby.
Particlesy, no właśnie też kiedyś taka
Nie, na craftingu takie, mam na teksturpaku takie coś.
Szkoda, że zombie nie mogą zabijać zombiaków.
Co jest z tym? Tabliczki mi się bugują. Że mi prześwitują.
To wyłącz tego tekstur paka, no.
Nie, bo on jest ładny. Przynajmniej według mnie. Jak mi się znudzi, to włączę mojego drugiego teksturpaka, czyli od Verteza.
Super control. Właśnie sobie ustawię skin. No gdzie ty jesteś? O.
Ej, ty wiesz, że jakby co to Vertez teksturpak dodaje FPS-ów, nie?
Serio?
No.
O, dobra, teraz lepiej widać. Nie, właśnie gorzej widać.
Ja teraz mam 30 FPS-ów, ale mi płynnie chodzi, więc ja nie potrzebuję. O, jestem przed tobą.
O, właśnie cię widzę. Taki przypadek.
Tam jest koleś!
Zabijać go! Sorry, że strzelić, ale
On ma miecz z knokiem! I żelazny set, bo już to widzę.
ja tam idę. Idziemy go bić. Idziemy na polowanie. Tak zwane.
Jezu, on nie ma knoka, on...
Jezu! On mnie wywalił! Ty! Widziałeś to? Tak on mnie wywalił?
Ej, wiesz, że on wygra! On wygra.
No, wygrano.
Bo ty... Ej, to jest fajna kampa w takim razie. Czekaj, ja go
Właśnie nie fajna kampa, bo wtedy cię wszyscy widzą i mogą do ciebie wszyscy wejść, to nie?
Cio, nie zginę. Drabinka. Uratowała mnie drabinka. Klepie, klepie, klepie.
Dobra? No nie! <laughs> Sorry, ale ja tak nie lubię przegrywać takie fajne. Umiem przegrywać, ale się wtedy źle.
Ja już wiem, jak go podejść.
Ale ja go nie widzę. Ja go nie widzę, to jest dziwne. Bo ja mam jakieś coś, taki gówno launcher, tak jak na tym.
No nie! Ale prawie go zabiję. Jemu najwięcej hitów zadaję.
No nie, znowu mnie zwalił, no. Już trzeci raz. Dobra, nie, ja tam nie walczę, już nie warto. No dalej. A ile jest?
Ty! Zabili go chyba.
Ale to nie jest haks czasami? Czy on tak ma takim stopniu, że...
Co on? Co? Jak on zszedł stamtąd?
Nie.
Nie dostając obrażeń? Haksior jeden.
A właśnie, jak można hakować na YouTube?
Ty! On ma no-fala włączonego. On ma no-fala ma włączonego, że nie dostaje obrażeń od upadku. Ma włączonego no-fala, bo to widać. Spadł sobie tak po prostu.
Okej.
On miał cheaty.
A to jest jakiś mod czy coś? Nie wiem.
To jest cheat, że jak spadasz, to ci nie odejmuje serduszek. W ogóle ten gościu ma lagi. Takie duże. Dosyć duże. Bo mu ścina.
Ile już nagrałeś
Co?
Jest
Ten Wojtek ma haksy.
To trzeba go zgłosić na Vertezie.
Nie, nie wiem jak. Byłbym testerem albo moderatorem, to bym wiedział. Tylko że niestety wywalili mnie, w sensie, że nie przyjęli. Bo byłem za młody. Jezu, jakie on ma lagi.
A właśnie, gdzie wy jesteście wszyscy?
Masz kompas.
Czekaj, dystans. Dystans, dystans. Jezu, wy jesteście daleko. Wy jesteście daleko, a ja mam pół serduszka. Pół serduszka.
Kurde, czemu mój telefon leży na ziemi? Pod moimi nogami.
Czemu wy jesteście... Ha, już chyba wiem gdzieś. Chyba.
No ty debilu!
Ej, ej.
Gdzie on jest? What the fuck? What the...
Czekaj, ja go poszukam.
Co on odwalił?
On jest pod tym, pod... O, dobra, widzę go, widzę. Ale nie zadawaj mi obrażeń, lepsze. O. Dobra, polski ma boss, coś takiego, co nie? Ja go właśnie gonię.
Ja do niego biegnę, nie? Ale ja jakiegoś Wojtka miałem jeszcze ubić, nie? Tylko że ten Wojtek jest...
No, jakie ja mam lagi? Jak ktoś stoi w miejscu, to mi to ucieka.
Ten Wojtek ma takie lagi. On raz zatrzyma się zaraz, nie? I...
No właśnie też tak mam. No, to widzę. No, jak? Dlaczego on idzie tak daleko zamiast walczyć? To jest takie chamskie, moim zdaniem. Zamiast walczyć jak normalna osoba.
O, powiadomienie mi przyszło na telefonie. Pewnie ktoś słyszał.
No, ja słyszałam. Takie zzz, coś takiego.
Nie, dźwięk po prostu z Facebooka chyba, z tego co pamiętam. Takie powiadomienie miał Facebook. W ogóle już jest minuta po czasie na tym, na Infected, nie?
Ja, tak przegraliśmy.
Ja wygrałem.
Lód kończy, który właśnie, bo to jest na lotnisku, nie?
No i minuta...
Dobra, idziemy na 1.
Czekaj! Bo już jest 17 minuta, no to co? Dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie. Nara, trzymajcie się. Cześć.